Moi drodzy, na pewno zastanawiacie się, dlaczego wyglądam jak wasz pra, pra, pradziadek z XIX wieku. Otóż nie jest to przypadek. Mamy listopad, czyli Movember. Nie, nie pomyliliście się, to nie jest przejęzyczenie. Movember, czyli miesiąc badania się przez wszystkich panów, ponieważ jest spore zagrożenie nowotworami jądra, nowotworami prostaty i brak diagnostyki powoduje, że może być już w wielu przypadkach za późno. Sam 4 lata temu poszedłem na takie, można powiedzieć, badanie, które było związane z alergią i zdecydowałem się na dodatkowe badanie. Akurat było w pakiecie badanie brzucha i został wykryty nowotwór złośliwy nerki. I dzięki temu, że został wykryty wcześniej, uratowało mi to życie. Po 2,5 roku badania nie mam nawrotów. Warto się badać, moi drodzy. Wszyscy panowie, jeżeli macie wąsy, nakręćcie taki film i poinformujcie wszystkich swoich kolegów lub swoich znajomych lub rodzinę, mężczyzn z rodziny, żeby zaczęli się badać, ponieważ warto, warto, bo jeżeli wykryjemy to wcześniej, to jest szansa na to, że ta choroba do nas nie wróci. Tak, jest spora szansa. Pamiętajcie, Movember, miesiąc badania się.